Sponsorem programu jest Oppo, producent smartfonów oraz rozwiązań Internet of Things.
Ostatni tydzień minął pod znakiem Black Weeks, Black Friday i wszystkich tych wokół czarnopiątkowych promocji. I chociaż Czarny Piątek sam w sobie jest już za nami, to wiele sklepów nie wyhamowało jeszcze z promocjami. Jeżeli nie kupiliśmy przecenionych sprzętów, to nadal istnieje taka okazja. Aktualne promocje znajdziecie na naszej stronie internetowej. W teleturnieju jeden z dziesięciu padł nowy rekord liczby zdobytych punktów, który wydawał się nieosiągalny. Uczestnik odpowiedział poprawnie na wszystkie możliwe pytania, zachowując do końca również wszystkie szanse, co przełożyło się na astronomiczny wynik. Artur Baranowski, bo o nim mowa, na zawsze przeszedł do historii polskich teleturniejów, z miejsca stając się również bohaterem internetowych memów. Te podszyte są jednak pełnią podziwu dla jego wyczynu. Uczestnik dziewiętnastego odcinka sto czterdziestej edycji tego programu jest pierwszą osobą, której udało się zdobyć maksymalną liczbę punktów, która wynosi osiemset trzy. Według danych analityków z firmy Counterpoint Research październik był pierwszym miesiącem od ponad dwóch lat, w którym sprzedaż smartfonów uległa zwiększeniu. To ma być początek trendu, który będzie kontynuowany w przyszłym roku. Przed zakupami nowych smartfonów klientów powstrzymywała przede wszystkim wysoka inflacja, a także stale wydłużający się okres wymiany urządzeń mobilnych na nowe. Wygląda jednak na to, że sytuacja powoli zaczyna się zmieniać na lepsze. W październiku do klientów trafiło o pięć procent więcej urządzeń mobilnych niż rok temu. To jednocześnie przełamanie trendu, bowiem spadek sprzedaży odnotowywano w ostatnich dwudziestu siedmiu miesiącach z rzędu. W aplikacji P K P Intercity pojawiła się długo wyczekiwana funkcja. Od dwudziestego pierwszego listopada w aplikacji można nabyć bilety okresowe. Nowa możliwość dotyczy między innymi biletów miesięcznych, kwartalnych, tygodniowych, w tym także opcji promo odcinkowego miesięcznego. Bilety odcinkowe można zakupić poprzez system e-Intercity, a także poprzez aplikację oraz za pośrednictwem kas i biletomatów. Ważne zmiany w nadawaniu paczek inpost dotyczące godzin granicznych nadań paczek od dwudziestego siódmego listopada bieżącego roku. Wtedy to właśnie następuje aktualizacja przypisania kodów pocztowych w ramach organizacji podziału strefowego. Dla każdej strefy zaś zostaje wyznaczona najpóźniejsza godzina nadania paczki, tak aby przesyłka mogła wyruszyć w dalszą drogę jeszcze tego samego dnia. Jeżeli przekroczymy tę godzinę, niemal na pewno nasza paczka wyruszy w drogę dopiero następnego dnia. Godziny graniczne po wpisaniu własnego kodu pocztowego można sprawdzić na stronie inpost. C D Projekt oficjalnie zapowiedział Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Ultimate Edition, czyli nowe wydanie gry z dwa tysiące dwudziestego roku, które będzie zawierać podstawkę wraz z dodatkiem Phantom Liberty. Tytuł pojawi się już w grudniu, zarówno w sprzedaży cyfrowej, jak i fizycznej, ale jeśli zdecydujecie się na kupno wersji pudełkowej, to spotka Was niemiła niespodzianka. E, taka edycja z płytą dostępna jest wyłącznie na konsolach Xbox Series. Dla pecetowców i posiadaczy PlayStation pozostaje jedynie edycja cyfrowa.
W ostatnim czasie wzrasta liczba oszustw, w których przestępcy, podszywając się pod policjantów, próbują wyłudzać od ofiar pieniądze. Dzwonią do nich z numerów z prefiksem czterdzieści siedem, które mogą do złudzenia przypominać te należące do służb. Policjanci apelują, aby bezwzględnie weryfikować tożsamość dzwoniącej osoby. Pamiętajcie, zawsze jeśli dzwoni do Was osoba podająca się za policjanta, najlepiej rozłączyć się i zadzwonić pod numer sto dwanaście z wyjaśnieniem zdarzenia i prośbą o dalsze wskazówki. Płatny WhatsApp nadciąga. Do tej pory użytkownicy tej aplikacji mieli dostęp za darmo do piętnastu gigabajtów miejsca w usłudze Dysk Google. To tam przechowywane były między innymi archiwalne zdjęcia i nagrania, które przez lata przesyłaliśmy w aplikacji. Teraz darmowa przestrzeń znika. Dotychczasowe rozwiązanie zastąpią trzy nowe pakiety o znacznie większej pojemności. Do dyspozycji dostaniemy sto lub dwieście gigabajtów, a najbardziej wymagający będą mogli skorzystać z aż dwóch terabajtów wolnej przestrzeni w chmurze. Wiemy, że najtańsza opcja ze stu gigabajtami miejsca kosztować będzie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za miesiąc. Zmiana ma wejść w życie od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce nie ma ostatnio spokojnego czasu. Astronomowie obserwują rozległe na dwieście tysięcy kilometrów i nadal rosnące plamy na powierzchni naszej gwiazdy. Na razie nie zagrażają one Ziemi, ale gdy skierują się w naszą stronę, mogą wywołać zakłócenia w komunikacji radiowej, a nawet uszkodzenia sieci przesyłowych energii elektrycznej. Witryna monitorująca Słońce Space Weather Live kropka com zarejestrowała w ostatnich dniach co najmniej trzy rozbłyski klasy M i aż szesnaście rozbłysków klasy C, co stanowi drugi i trzeci najsilniejszy typ rozbłysków. Naukowcy przewidują, że w ciągu kolejnych tygodni pojawi się znacznie więcej rozbłysków, w tym te z najgroźniejszej dla nas klasy X. Część z nich ma realną szansę dotrzeć do Ziemi.
Sponsorem programu było Oppo, producent smartfonów oraz rozwiązań Internet of Things.